Dzień dobry, witam wszystkich. Godzina dwunasta wybiła. Podsuwamy mikrofon, żeby dobrze było mnie słychać. Mam nadzieję, że jest ok. Napiszcie, nie, proszę na czacie, czy dobrze widać, czy słychać. Godzinka dwunasta zero cztery, tutaj delikatny poślizg, ale musiałem dać informację o dzisiejszym ważnym webinarze, na który Was też serdecznie zapraszam. Mam nadzieję, że informacja już gdzieś tam trafiła do Was, gdzieś tam ją wyczailiście, jak nie, to ją wysyłam na wszelki wypadek jeszcze w tym momencie na Facebooku, na czacie. No dzisiaj webinar, słuchajcie, do którego się przygotowywałem bardzo długo, ponad pięćdziesiąt slajdów już jest, będzie bardzo dużo konkursów, niespodzianki, kilka książek do rozdania, na pewno będę rozdawał też grupę Fibonacciego, czyli mój kurs e-learningowy dla traderów, no generalnie bardzo dużo materiałów, chyba jeszcze nie rozdałem na żadnym webinarze Tylu bonusów i tylu praktycznych materiałów i gotowych strategii. Także dzisiaj będzie możliwość odebrania o godzinie osiemnastej. Pamiętajcie, słyszymy się dokładnie za sześć godzin, ale zanim webinar, no to oczywiście trzeba przygotować się, troszkę pohandlować jeszcze na walutach, zobaczyć, co tam się dzieje, jakie są okazje, a tego się trochę pojawia. No może zaczniemy tradycyjnie od euro-dolara. Tutaj standardowo sześćdziesiąt jeden na interwale tygodniowym. No wydaje się, to jest też takie z-, złudne troszeczkę na wysokim interwale, bo wydaje nam się, że nic się nie dzieje na tym euro-dolarze, bo ta świeca jest praktycznie taka sama jak wczoraj. No ale tutaj należy pamiętać, że tak naprawdę na interwale tygodniowym najważniejsze jest zamknięcie tej świecy, a zamknięcie nastąpi dopiero pod koniec tygodnia, dopiero w piątek. No, mamy wtorek, także dobrych trzy dni, dobre trzy dni handlowe oczywiście jeszcze są. No i tutaj cały czas ten poziom jeden osiemnaście dwadzieścia dwa, także mam nadzieję, że tutaj rozegracie tego euro-dolara. No mnie raczej nie będzie już dane, bo będę na wakacjach. Jak wiecie albo i nie wiecie, cały sierpień odpoczywam, dokładnie jak rok temu. Bardzo fajnie mi sobie taka przerwa od wykresów, e, naładowania akumulatorków i tak dalej, także powtarzam to, co wymyśliłem sobie rok temu, taka miesięczna przerwa od tradingu jest jak najbardziej wskazana, także też o tym pamiętajcie. jeden osiemnaście dwadzieścia siedem to jest poziom bardzo ważny, ja bym powiedział chyba najważniejszy na chwilę obecną na eurodolarze, który może rzutować nie na kolejne dni, ale na kolejne miesiące. Tak, dobrze słyszycie, kolejne miesiące, dlatego że to, co widzimy w tym momencie, to może się okazać na interwale tygodniowym, a nawet miesięcznym, że jest jedynie korektą wzrostową zakończoną na poziomie Fibonacciego. Proszę o tym pamiętać. Lecimy dalej. G B P U S D. A nie, jedną rzecz chciałem Wam pokazać, bo tak, dawno nie miałem pozycji na Bitcoinie. Dużo osób mnie pyta, Łukasz, co tam z tym Bitcoinem, co z Ethereum i tak dalej. Ja widzę, że E T H wystrzeliło. Ja troszkę tam tego mam, ale bardziej hodluję E T H, Litecoina, no głównie tę pierwszą trójkę, no i oczywiście Bitcoina, na którym staram się jakoś tam regularnie zagrywać. Jedno z moich takich zagrań, no, najbardziej aktualnych, to jest poziom, o którym mówiłem wczoraj, także też nie ma żadnego zaskoczenia. Sugerowałem chyba dwa albo trzy razy, powtarzałem na naszym live'ie o tym klastrze Fibo, no i niech mi ktoś nie mówi, że Fibo nie działa na Bitcoinie, tak? Proszę zobaczyć, sto sześćdziesiąt jeden, sto sześćdziesiąt jeden, klaster Fibonacciego, dwa poziomy się idealnie, idealnie na siebie nałożyły. Krótka pozycja oczywiście wzięta zleceniem oczekującym. No trochę nie jestem zadowolony, bo mogłoby być, być więcej, znaczy jakbym był przy komputerze akurat dokładnie w momencie ataku, niestety mnie nie było, byłem na treningu, czy tam na rowerze, już nie pamiętam. Pozycje mi zostały automatycznie zajęte na rachunku, natomiast jeżeli bym był, to na pewno bym tych pozycji więcej dołożył, bo dynamika była idealna, jak sobie to przeanalizujecie, wolumen, czyli to markowanie ceny, to uderzenie wolumenowe idealne. Tutaj wszystko nam idealnie zagrało. Proszę zobaczyć na moment przyspieszenia i wyhamowania na poziomach Fibonacciego. To jest klasyczny przykład markowania ceny.
który się pojawia, jak się okazuje, nie tylko na walutach, nie, na, nie tylko na DAX-ie, na złocie, ale również na Bitcoinie. Piękny setup, uważam tutaj, że miejsca na spadki mamy co najmniej do okolic dziesięć tysięcy. No to aż się prosi, żeby te dziesięć tysięcy na zasadzie biegunowości było przetestowane ponownie, tak? Czyli mieliśmy moment wyjścia górą, ponowny test dziesięć tysięcy, ja sobie tutaj zamknę te pozycje krótkie i pewnie kolejny retest. Zobaczymy. W tym momencie sto sześćdziesiąt jeden i osiem jest najważniejszym mierzeniem na Bitcoinie. To chciałem Wam tak szybciutko pokazać, bo piękny przykład na G B P U S D też się coś szykuje, też myślę, że wyjdziemy górą, też myślę, że jak euro-dolar jeszcze miejsca na wzrosty mamy, także tutaj z krótkimi pozycjami uwaga, no i po prostu trzeba bardzo, bardzo ostrożnie podchodzić. I uważam, że ta strefa jeden trzydzieści, jeden trzydzieści plus minus piętnaście, dwadzieścia pipsów oczywiście cały czas tutaj podtrzymuje moje podejście, no bo ono jest, wydaje mi się, bardzo logiczne, prawda? Są klastry FIBO, są wyraźne mierzenia, jest sto dwadzieścia siedem, jest sto sześćdziesiąt jeden, jest siedem osiem sześć z tego mierzenia takiego szerokiego, też widocznego na interwale tygodniowym. No i generalnie ta strefa różowa jest do rozegrania, no ale jak widzimy, jest to wyżej, także jeżeli o mnie chodzi, po prostu czekamy. Byłoby dużo pytań o Kanadę, nie wiem dlaczego tacy niecierpliwi niektórzy są. Kanada oczywiście jest, bo im mówiłem zresztą o tym, że będę zagrywał na reteście. Co ciekawe też zleceniem oczekującym, buy limitem, bardzo fajnie mi wejście, wejście, pozycja wskoczyła, setupik. Rozgrywam, pozycja już jest zabezpieczona, pozycję trzymam oczywiście, no i targetuję, tak jak mówiłem, tutaj na wysokości punktu B, czy dokładnie na jeden trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć. Klasyka, tak? Pierwsze targety, jeżeli chodzi o układy harmoniczne, przypominam, położenie punktu B, punktu C jako take profit dwa i docelowy punkt A, czyli szczyt z układu harmonicznego. Póki co książkowo wygląda to dobrze. Jedyne, co mnie troszeczkę niepokoi, to ten wolumen, ale myślę, że po tej świecy, po dzisiejszym dniu, bo to jest oczywiście interwał D jeden, tutaj ten wolumen zacznie być na zielono, także otoczenie też powinno nam pomagać. Kanada bardzo fajnie wchodzi, w sumie piękne dwa setupy w tym tygodniu. Mam nadzieję, że skorzystaliście na jednym, na drugim, bo było mówiono o Bitcoinie, o Kanadzie. No i tak się rozpoczął, moi drodzy, początek tygodnia. Także pierwsze te dwa setupy super weszły. Jeżeli chodzi o Euro-Jena, tutaj też nam się coś szykuje, małe co nieco, myślę, że do zagrania będzie jak najbardziej. No, do obserwacji na pewno te dwa poziomy, tutaj jedynie powtórzę, bo niewiele się zmieniło od wczoraj, jakby te mierzenia i projekcje zostają cały czas te same, sto dwadzieścia dwa pięćdziesiąt pięć, sto dwadzieścia jeden pięćdziesiąt pięć, czyli potencjalne wsparcia na eurojenie. W kontekście długich pozycji oczywiście to, co się dzieje, według mnie jest chwilową korektą spadkową, także tutaj jakoś mocno na eurojenie się nie przejmuję tym. Jeżeli chodzi o, da, o Nasdaqa, tutaj wybroniliśmy jeden do jeden, to o tym też mówiłem. Uważam, że będziemy się poruszali wewnątrz, wewnątrz tego prostokąta, aczkolwiek jeden tutaj taki setupik mam, który też pokażę, żeby po prostu nikogo nie zaskoczył, tak? Potencjalny jeden do jeden, no bo mierzenie sześćdziesiąt jeden i osiem, o właśnie, i ten klaster FIBO wygląda naprawdę dobrze. Naprawdę wygląda dobrze, jeżeli ktoś szuka jakiegoś pomysłu, miał problem z mierzeniami, to warto, żeby sobie to na, na wykresy nałożył, bo mamy sześćdziesiąt jeden i mamy mierzenie F S sto i potencjalna korekta prosta, typowy zygzak z teorii fal Elliotta, czyli zaznaczone na pomarańczowo, trzy fala, trzyfalowy układ A B, B C i C D. Zakończenie dziesięć tysięcy dwadzieścia osiem, także mocne wsparcie, jeżeli chodzi o Nasdaqa. Co dalej z P L N-ami? Wyszedłem. Wyszedłem z moich krótkich pozycji, dobrałem, słuchajcie, dobrałem funta i dobrałem dolara, także tutaj troszkę się załadowałem, jeżeli chodzi o longi na polskim złotym. Krótkie pozycje na euro P L N-ie, no tutaj ta świeca mi się nie, nie podoba. Mocny, mocna, mocna aktywacja popytu zarówno na euro, jak i na franku. Proszę zobaczyć, prawie objęcie hossy już idzie, także naprawdę mocna formacja świecowa. To też skutkowało tym, że podjąłem taką decyzję, żeby wyjść z tych pozycji krótkich. I tak fajne ruchy tutaj były zgarnięte, więc jest ok. Dolara już pierwsze pozycje miałem, jak wiecie, wczoraj. Dzisiaj gdzieś tam dokupuję sobie, pomalutku zbieram tutaj w tych rejonach trzy siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt sześć, znaczy poziomy, o których mówiłem wyraźnie i które według mnie będą bronione, także tutaj ja po prostu to rozgrywam. Co Wam chcę pokazać ciekawego na funcie, tutaj na interwale tygodniowym. Wczoraj wieczorkiem sobie jeszcze analizowałem takie szersze spojrzenie, czasem robię tak raz w tygodniu taki briefing na typowo wysokich interwałach i ciekawie wygląda interwał tygodniowy na funcie. Proszę zobaczyć, co takiego ciekawego jest. Przede wszystkim ta szeroka projekcja, czyli układ A B, zobaczcie, B C i C D. No właśnie, i to jest, słuchajcie, to, e, dlaczego zdecydowałem, że mam przewagę po, w portfelu funta aniżeli dolara. Proszę zobaczyć, szeroka projekcja jeden do jeden, typowa korekta prądząca, czyli typowy one to one. Idealnie, zobaczcie, idealnie dotknięty na cztery osiemdziesiąt. Idealne dotknięcie. Mamy dolny cień, mamy też formację młota, czyli aktywacja popytu, zresztą jest widoczna na każdej, na, do, na dolarze, na euro, na franku, no i na funcie przede wszystkim. No i najważniejsze jest to, że połączenie formacji świecowych w kontekście FIBO działa najlepiej. O tym też pa-, proszę pamiętać. No i tutaj mamy idealny przykład, dotknięcie poziomu F S sto, formacja świecowa się tworzy, czyli mamy połączenie Fibonacci plus formacja świecowa na wzrost, formacja młota. Póki co naprawdę wygląda to bardzo dobrze, także proszę o tym pamiętać. S and P, na S and P czekam na retest, tu się w sumie nic nie dzieje u mnie.
Jesteśmy pomiędzy poziomami FIBO. No, stara zasada, jeżeli chodzi o harmonic trading, czy o generalnie o metodologię FIBO, mówi, no jasno, tak, daje, daje takie wskazówki, że jeżeli jesteśmy pomiędzy poziomami Fibonacciego, nie gramy. Jeżeli jesteśmy na poziomach Fibonacciego i on jest dodatkowo potwierdzony geometrią, wolumenem, to wtedy dany poziom jest obserwowany i na końcu podejmujemy decyzję, tak, czy nam pasuje, czy nie. W tym momencie nic mi nie pasuje, tak jak pokazywałem, no i jeszcze raz powtórzę, pomiędzy poziomami Fibo nic się nie dzieje, trzy tysiące trzysta cały czas gdzieś tam na reteście mnie interesują. Co się dzieje dalej na DAX-ie? Też widzę tutaj dużo pytań. No na DAX-ie, słuchajcie, mamy poziom do, do wyjęcia, można powiedzieć, do obserwacji na pewno. Mierzenie jeden do jeden, korekta pędząca, A B, B, A B równa się C D. No i oczywiście klaster FIBO wzmocniony trzydzieści osiem i dwa, dwanaście tysięcy sześćset pięćdziesiąt. To jest poziom, na który będę w tym momencie czekał, tak? Co jest ciekawe, wolumenu podażowego, zobaczcie na wolumen skumulowany, praktycznie nie ma, a rynek spada. Niech Wam da to do myślenia, bo to jest też takie typowe podejście w kontekście wolumenu, czyli w kontekście oceny sytuacji, czy to jest impuls spadkowy, czy to jest jedynie chwilowa korekta spadkowa, tak? Jeżeli są spadki bez wolumenu, prawdopodobnie jest to korekta. Także o tym proszę, proszę pamiętać. Ciekawy poziom dwanaście tysięcy sześćset pięćdziesiąt. A co dalej na srebrze, co dalej na złocie? No tutaj na srebrze, słuchajcie, sto sześćdziesiąt jeden. Dlaczego mnie to nie dziwi, że zostało delikatnie naruszone, jest próba obrony. Co prawda nie rozgrywam tego, no bo jestem załadowany, jak wiecie, w polskim złotym, troszkę Kanady mam i bitcoina, już nie chciałem przesadzać, bo troszkę za duże obciążenie na portfelu, ale to srebro myślę, że będzie bronione, zresztą mówiliśmy o tym poziomie, mówiłem, żeby obserwować sto sześćdziesiąt jeden, ja myślę, że będzie próba, próba obrony, ale to jest kilkudniowa, tak? Nie mówię, że to będzie szczyt już uformowany i od tego miejsca będziemy tylko i wyłącznie spadać. Nie, ja myślę, że spokojnie go zaatakujemy w sierpniu, może na jesień, tutaj zbliżymy się w te okolice dwadzieścia pięć, jakiś podwójny szczyt ustanowimy. No w tym momencie taki standardowy scenariusz co zakłada? No to też należy wiedzieć, że jeżeli mamy zewnętrzne mierzenia sto sześćdziesiąt jeden i sto dwadzieścia siedem i dwa, to przede wszystkim konsolidacja i poruszanie się między zewnętrznymi mierzeniami. To jest taka klasyka, jeżeli chodzi o mierzenia zewnętrzne, tak, i o pewne prawidłowości, jakie występują pomiędzy tymi współczynnikami. Wiele razy to pokazywałem, od wielu, wielu lat o tym mówię, sto dwadzieścia siedem, sto sześćdziesiąt jeden, jak jest broniona, rynek często dostaje konsolki tak zwanej, czyli po prostu porusza się w trendzie bocznym. Warto o tym pamiętać. Co dalej na ropie? Nic się nie dzieje, ropa idzie bokiem, wydaje mi się, że się zbliża, gdzieś tam się pomalutku szykuje do wystrzału w sto sześćdziesiąt jeden razy dwa. Przypominam, nawet są dwie czerwone strzałki symbolizujące to, że są dwa różne niezależne mierzenia, aczkolwiek bardzo ważne mierzenia. Także te rejony czterdzieści cztery, czterdzieści, czterdzieści cztery, czterdzieści cztery, same czwórki, łatwo zapamiętać. No one w tym momencie są dla mnie najmocniejsze. Podaży nie widzę, Popyt za to cały czas się utrzymuje. Proszę zobaczyć na otoczenie. Wolumen skumulowany tutaj jasną informację nam pokazuje, że mimo wszystko gdzieś, czy tam ktoś ten rynek ropy trzyma, tak? W kontekście dalszych wzrostów. Na gazie ziemnym typowa korekta, myślę, że to jest chwilowy ruch. E, tutaj jest jeden z pomiarów, jaki mi doszedł od dnia wczorajszego, szybciutko Wam pokazuję. To jest na pewno pomiar ostatniej fali, czyli od tego dołka, od punktu D do ostatniego, no, do ostatniego szczytu lokalnego, wiadomo, pięćdziesiąt sześćdziesiąt jeden. To są takie poziomy. Na razie się głośno zastanawiam, jeszcze nie wiem, czy będę chciał obciążać na tyle portfel, żeby dokładać tutaj jakieś pozycje do tego, co mam, czy sobie odpuszczę. Natomiast na razie obserwuję dwa poziomy, pięćdziesiąt, jeden siedemdziesiąt trzy, no i sześćdziesiąt jeden i osiem, jeden siedemdziesiąt, aczkolwiek ten poziom niżej wydaje mi się ciekawszy. Dlaczego obserwuję? No dlatego, że jeżeli ta korekta by się powiększyła, byśmy uderzyli w sześćdziesiąt jeden i osiem, będę podejmował decyzję prawdopodobnie o kupnie gazu ziemnego z targetem nawet w rejony jeden dziewięćdziesiąt dwa, czyli ostatni szczyt punktu A układu harmonicznego. Dobrze, jakie są Wasze propozycje? Dzisiaj widzę, szybko nam idzie, sprawnie. Proszę napisać, co tam Was interesuje. DAX już był, Bitcoin już był. Lesław napisał, będziesz odpoczywał od nas, nie od tradingu. No <laughs> i od Was, i od tradingu można powiedzieć. No czasem zmiana otoczenia jest potrzebna. No wakacje to wakacje, pogoda jest piękna, także ciężko, nie wiem czy Wam też, ale mnie momentami wysiedzieć przy komputerze, także mam nadzieję, że cały sierpień też się, no, też się utrzyma, tak, ten klimacik. A polskie morze bardzo lubię, także co najmniej raz, dwa razy w roku po prostu muszę być. No zobaczmy, jakie są tutaj Wasze propozycje. Dziś mam super flow. Tak, Gosia, dzisiaj generalnie lipiec mam bardzo dobry. A no, czułem też takie pewne zmęczenie gdzieś tam w czerwcu. Czy, czy no, końcówka tej pandemii, maj bardziej, maj, czerwiec, no ale to też było związane z tym, że dopinałem ten kurs grupy Fibonacciego, tam było masa filmików, trzeba było wszystko wgrać, opisać, stworzyć e-booki, ponad sto stron by wyszło grubo, także dużo pracy było takiej przy komputerze, po prostu klepania, tak? No ale dzisiaj już to wszystko wysyłam. O właśnie, to też jest ważna informacja, w sumie najważniejsza chyba w dniu dzisiejszym, oprócz tego, że jest webinar o osiemnastej. Po webinarze osoby, które się zapisały na grupę Fibonacciego, w końcu kurs i materiały ode mnie otrzymają. Także wieczorkiem koło dwudziestej, myślę po dwudziestej, proszę spodziewać się maila ode mnie z kompletem materiałów. Przypominam, grupa Fibonacciego to jest kurs podstawowy i zaawansowany. Do każdego są filmiki, do każdego jest P D F, opracowania i mały bonusik w prezencie ode mnie. Także każdy, kto się zgłosił do mnie, napisał, jest na liście uczestników i na maila wskazanego będą materiały wysyłane wieczorem. Także proszę ode mnie odczytywać maile.
A, no a o osiemnastej oczywiście połączenie Fibonacci i Ichimoku. Mam nadzieję, że się pojawicie. Tak jak mówię, no dosyć dużo, dosyć dużo materiału przygotowałem i to co ciekawe, jak mm, slajdy, mm, bo tam też jakieś materiały miałem wcześniej archiwalne i tak sobie zdałem sprawę, że nigdy tego nie pokazywałem publicznie, także pewne rzeczy pierwszy raz zobaczycie. Kiedyś na Ichimoku na wyższych interwałach mm, handlowałem, nie mogę powiedzieć, że jakoś bardzo dużo, że to była moja taka mm, główna strategia czy podejście, nie, absolutnie nie, to był dodatek w kontekście FIBO i dzisiaj te dodatki Wam pokażę, tak, jaki jest sens, w którym momencie warto patrzeć na Ichimoku w kontekście FIBO i tak dalej, i tak dalej, ale to o godzinie osiemnastej. Nie będę się teraz rozgadywał, bo, e, <laughs> bo nie chcę wyprzedzać ani tutaj zdradzać tego wszystkiego. Łapki w górę, właśnie. O, nawet jedna łapka w dół się pojawiła, ale tak dla zasady, ja wiem, ktoś zawsze musi dać, <laughs> żeby nie było tak zbyt kolorowo, nie? E, dobra, co potrzebujecie? Złoto, no właśnie, złoto jak najbardziej jest ważne. dwa tysiące, dzisiaj dałem taki chwytliwy clickbaitowy, jak Gosia zauważyłaś, tytuł. No ale tak mówią, że trzeba dawać takie, żeby nabijać wyświetlenia. No ja tam nie wiem, ale podobno to działa. E, złoto dwa tysiące, no psychologiczny okrągły poziom aż się prosi, tak? W tego typu momentach, jak jest ta hiperbola, też o tym mówiłem wczoraj, dzisiaj powtórzę, bo to jest naprawdę ważne. Bardzo często tego typu okrągłe poziomy psychologiczne, no dwa tysiące oczywiście jest psychologiczne, e, są niebronione, są wybijane sztucznie. I o tym chciałem powiedzieć, tak, że te dwa tysiące, ja myślę, że to jest naprawdę kwestia dni, no maksymalnie tygodnia, ale myślę, że wakacje spokojnie zobaczymy poziomy powyżej dwóch tysięcy e, i myślę, że tutaj te poziomy zostaną przebite. Także jeżeli ktoś ma taki no, chytry plan, że dwa tysiące okrągły poziom na pewno będzie broniony, żeby się nie przejechał. Naprawdę, jak wyjedziemy na dwa tysiące sto pięćdziesiąt, to dla mnie to nie będzie dziwić, naprawdę. W tym momencie, zobaczcie, jak jest mocno spędzony, robi po kilkaset dolarów e, przez ostatnie kilka dni, tak? Z tysiąc siedemset z hakiem na, na prawie dwa w ciągu tam kilku sesji. Także o tym proszę pamiętać, że może być, przyjść taka sesja e, właśnie wybijająca dosyć mocno dwa tysiące. Jaki target na U S D P L N-ie? E, po, póki co, póki co sobie akumuluję, zbieram, e, za każdym razem jak schodzi gdzieś tam w dół, to, to po prostu dobieram, chociaż wejścia ma w miarę dobre, trzy siedemdziesiąt chyba tam sześć, pięć, cztery z wczoraj. Dzisiaj też coś co nieco dobrałem, chociaż bardziej funta. No myślę, że co najmniej tutaj okolice trzy dziewięćdziesiąt trzeba by spokojnie, spokojnie zatargetować. Ja myślę, że nawet okolice czterech również ma jak najbardziej sens. No dla mnie to jest takie zagranie na dwadzieścia pięć, na trzydzieści groszy. To jest dosyć dużo, bo to jest dwa i pół tysiąca pipsów, trzy tysiące pipsów. No wydaje się jakaś wartość kosmiczna, tak? Ale ja na P L N-ie głównie tak gram. Początek roku miałem świetny, jak pewnie też pamiętacie, bo też łapaliśmy tutaj te ostatnie minima. No i w tym momencie widzę bardzo dużą okazję i pewne podobieństwo z tym, co było na początku roku. Także mocno, mocno się skupiam. Wygląda mi bardzo ciekawie funt, o którym też mówiłem. Także i na funcie, i na dolarze. Generalnie tutaj te dwie pary sobie E, sobie tak wymyśliłem, że będę po prostu zbierał. No i tyle. No i tyle. Czy można jeszcze dołączyć? Mirosław pytam. Pewnie, że można. Jeżeli ktoś by chciał odebrać grupę Fibonacciego, czyli mój kurs e-learningowy dla traderów, dzisiaj wpadajcie o osiemnastej na webinar. On będzie pokazywany raz jeszcze, tam dosłownie pięć minutek pokażę Wam, co przygotowałem. Jeżeli ktoś by chciał odebrać, to będzie taka opcja. No bo w lipcu go będę wysyłał. Potem już nie będzie takiej opcji, bo po pierwsze, że mnie nie ma, a po drugie chcę zakończyć ten temat i po prostu wysłać to raz a dobrze, tak, żeby każdy mógł sobie tam na spokojnie to wszystko przyswajać, odtwarzać filmiki, powtarzać i tak dalej. Także lipiec to jest ostatni moment, żeby grupę Fibonacciego ode mnie odebrać, no czyli dzisiaj na webinarze o godzinie osiemnastej. Australijczyk na zakończenie, tutaj Adam proponujesz pewnie, zobaczmy Audika, A U D U S D. Australijczyk, o taki podwójny szczycik, w który za bardzo nie wierzę, ale może, może. A, zobaczmy, A B, B C i C D, jeden do jeden, no taki setup oparty na korekcie płaskiej, którą jak wiecie też nie do końca, może nie to, że nie lubię, ale nie, nie czuję tego zagrania, taka bardziej konsolidacja mi się od razu kojarzy, czyli mamy tutaj górną bandę, szybciutko zaznaczę, mamy dolną bandę, no i rynek się tak porusza, góra, dół, góra, dół, góra, dół. Idziemy w prawo, idziemy bokiem, zasięgi są jakieś mizerne, a może to tak nastąpić. Także Australijczyk nie widzę, naprawdę nie widzę jakiegoś bardzo dużego przełożenia, ani jakiejś szczególnej okazji. WIG dwadzieścia, dobrze, dobrze. Piotr tutaj podpowiada, zobaczmy, WIG dwadzieścia. Nie można zapominać o polskim <laughs> rodzimym indeksie, oczywiście, że tak. Co tam się dzieje? No widzę, męczymy te tysiąc osiemset. jeden do jeden, to mnie interesuje jeszcze jedna rzecz. A interesuje mnie, słuchajcie, taki klaster Fibo. Zaraz zobaczę, czy to, co zauważyłem, miałoby sens, czy nie. A tutaj dociągniemy, tutaj też. No i sprawdzimy, jaka jest różnica między tym mierzeniem F S sto a tym mierzeniem F S sto. Nie, no jest spoko. Powiem Wam, że dobrze to wygląda. Nie musiałem taką szeroką projekcję złapać, dlatego że mamy tutaj mierzenie F S sto, zobaczcie, praktycznie na środku ekranu i po prawej stronie mamy drugie. Są to dwa całkiem różne mierzenia, natomiast widzę, że one są w miarę blisko siebie. tysiąc siedemset pięćdziesiąt pięć, tysiąc siedemset pięćdziesiąt, no i ta strefa zielona, jakąś strzałeczkę może tutaj damy, ona będzie mnie interesowała w tym momencie, w tym momencie tutaj ta strefa popytowa jest najważniejsza. A, jeszcze jedna ważna informacja, zobaczcie, zapomniałem. Dzisiaj jest ostatni webinar i ostatni live o dwunastej. Pamiętajcie, że Michał nadaje dla Was codziennie też na żywo, znaczy na żywo, nie wiem, nagrania na pewno wrzuca rano, ósma dziewiąta. Tak samo analizy tekstowe.
W sierpniu będzie robił jedną zbiorczą analizę raz w tygodniu na wyższych interwałach. Też go to poprosiłem, żeby tutaj czuwał nad wszystkim. Także w poniedziałki tego typu analiza się będzie pojawiała na naszym kanale. Ja w sierpniu nie nadaję, także proszę też o tym pamiętać, bo robimy sobie miesięczną przerwę. Ja już pomału się też przygotowuję do wakacji. Dzisiaj ostatni webinar wakacyjny o godzinie osiemnastej. Także odpoczywacie ode mnie, a ja troszkę odpoczywam od Was, tak? I przede wszystkim od wykresów. Ładujemy akumulatorki. Czy srebro było? Było, Andrzeju, było Andrzeju srebro, ale mogę szybciutko. A jako że jest ostatni live, no to tutaj muszę to wszystko dokładnie jeszcze raz powtórzyć, żebyście wiedzieli, czego się możemy spodziewać. A na srebrze myślę, że możemy się spodziewać tej konsolidacji między zewnętrznymi mierzeniami. Bardzo często to się pojawia, czyli mamy konsolkę między sto sześćdziesiąt jeden, sto dwadzieścia siedem i dwa i to może trwać kilkanaście dni, tam nawet kilka tygodni, z docelowym wyjściem górą. Podobnie na złocie, dlatego mówiłem, że te dwa tysiące spokojnie może być zaatakowane z tendencją do wyjścia górą, do przebicia. Także o tym warto pamiętać. Na srebrze tutaj konsolidacja między sto sześćdziesiąt jeden a sto dwadzieścia siedem. Myślę, że taka gdzieś faza reakumulacji również z docelowym wyjściem górą. Ok, tyle na dzisiaj. Bardzo dziękuję za przybycie. Pięknie, piękna frekwencja dzisiaj. Mam nadzieję, że będzie kilka razy większa wieczorem. No, pięćset osób mamy w pokoju, maksymalnie pięćset miejsc, także chciałbym, żebyśmy wypełnili dzisiejsze spotkanie. Obiecuję, że będzie bardzo dużo niespodzianek. Będą dwie książki do wygrania, będzie pięć konkursów w sumie do wygrania, troszkę grupa Fibonacciego. No i przede wszystkim kawał dobrego materiału, jeżeli chodzi o Fibo i Ichimoku i połączenie tych dwóch strategii. Materiału jest bardzo dużo, także pół, półtorej godzinki myślę, że spokojnie. Slajdów już mam ponad pięćdziesiąt, także naprawdę dużo tego przygotowałem. Mam nadzieję, że nie za dużo i Was tam nie zanudzę, ale wiedza jest konkretna, pewne rzeczy chcę pokazać, także wieczorkiem o wszystkim się dowiecie. Miłego dnia Wam życzę, powodzonka, miłych wakacji, jakbyśmy się już nie słyszeli. No i na pewno na jesień wracamy z live'ami, z grupami edukacyjnymi, z live tradingiem. Mam pewne pomysły, camp chciałbym zrobić dla traderów w końcu. Tam troszkę ten okres pandemii to wszystko przesunął w czasie, ale myślę, że na jesień damy radę. Do wieczorka, trzymajcie się, heja, cześć.